Projekt wzmacniacza słuchawkowego reduktora szumu okazał się na tyle udany, że zachęciło mnie to do zaprezentowania Wam kolejnego projektu z cyklu DIY. Trochę się zastanawiałem, co by to mogło być, brałem pod uwagę oczywiście również Wasze propozycje i ostatecznie wybrałem projekt wzmacniacza. Ale nie będzie to taki zwyczajny wzmacniacz. Wiele czasu spędzamy przy komputerze, obojętnie czy jest to laptop, czy komputer stacjonarny. Użytkownik komputera potrzebuje oprócz dobrego obrazu, dobrego monitora, a także często dobrej jakości dźwięku. Jeśli jest to laptop, to zazwyczaj dźwięk dochodzi z niego małych głośniczków, czasem podłączamy do niego słuchawki, czasem nawet poprzez jakiś fajny wzmacniacz słuchawkowy. Użytkownicy komputerów stacjonarnych stosują najczęściej jakieś głośniczki komputerowe stojące w pobliżu monitora. Ale powiedzmy sobie szczerze, takie instalacje może oprócz słuchawek nie pozwalają nam cieszyć się dobrym dźwiękiem pochodzącym z głośników dobrej jakości. Można oczywiście kupić jakiś niezły wzmacniacz, dołączyć do niego jakieś przyzwoite kolumny, podłączyć to do karty dźwiękowej naszego komputera i już mamy dobry sound. Ale przyzwoicie brzmiący wzmacniacz po pierwsze nie jest tani, nawet taki używany. Po drugie, taki wzmacniacz zajmie nam sporo miejsca w pobliżu komputera. Dlatego chciałbym Wam zaprezentować projekt wzmacniacza, który będzie miał niewielkie wymiary, dużą moc oraz będzie przystosowany do współpracy z komputerem i oczywiście można do niego będzie podłączyć kolumny głośnikowe. Dosyć długo zastanawiałem się, jak skonstruować w miarę dobrze brzmiący wzmacniacz o stosunkowo dużej mocy, oszczędny i dostosowany do pracy z komputerem. Klasyczne konstrukcje takie w klasie AB raczej odpadają, no bo nie są one zbyt oszczędne, grzeją się, a poza tym takich wzmacniaczy jest bez liku. Wzmacniacz, który używamy do komputera, jest włączony czasem przez cały dzień i często część nocy nawet. Czasem także zapomina się go wyłączać, co powoduje, że rachunki za prąd dziwnie rosną. Projekt powinien być także w miarę nowoczesny na miarę XXI wieku, wykorzystujący nowe technologie. Rozpatrywałem budowę wzmacniacza pracującego w klasie D, ale takie układy, mimo że popularne i w miarę tanie, nie brzmią zbyt dobrze, oprócz tego są trudne konstrukcyjnie. No i w końcu zdecydowałem się na słynną konstrukcję firmy Tripath, czyli układ scalony TA2022. Można na nim zbudować dobrze brzmiący wzmacniacz o mocy prawie 2 razy 100 W na 4 ohmach, który będzie miał nieduże wymiary i bardzo dobrą sprawność energetyczną. Część z Was zapewne zna układy scalone firmy Tripath. Dla tych, którzy ich nie znają, należy się krótki ich opis. Firma Tripath wyprodukowała swój pierwszy scalony wzmacniacz już w roku 1998. Praca układów tych jest oparta na technice impulsowej i trochę przypomina konstrukcję wzmacniaczy w klasie D. Na temat wzmacniaczy klasy D opowiadałem Wam już w jednym z pierwszych odcinków na tym kanale. Kto chce, może sobie skoczyć do tego odcinka, aby poszerzyć swoją wiedzę w tym temacie. Link macie na ekranie. Można tylko w skrócie powiedzieć, że klasa D zapewnia wzmacniaczowi audio bardzo wysoką sprawność energetyczną, nawet na poziomie około 90%.
To dużo w porównaniu na przykład do popularnych wzmacniaczy klasy AB, które mają tę sprawność na poziomie około 50%, nie mówiąc już o wzmacniaczach klasy A, które tę sprawność mają jeszcze grubo niższą. Czyli jeśli mamy wzmacniacz klasy AB powiedzmy o mocy 2 razy 100 W, to jego zasilacz musi produkować moc ponad dwukrotnie wyższą, aby skompensować straty. Wzmacniacz w klasie D o takiej samej mocy może mieć zasilacz o mocy tylko nieco wyższej od 200 W, aby zapewnić taką samą moc wyjściową. Niestety wzmacniacze klasy D nie mają zwykle dobrych parametrów, zwłaszcza przy większych mocach, mają dosyć wysoki poziom zniekształceń nieliniowych i większość z nich nie nadaje się do zastosowania w sprzęcie wyższej klasy. Są oczywiście wyjątki, takie jak ten na przykład, czyli słynny ICE Power firmy Bang & Olufsen, ale jak wiemy, tylko potwierdzają one regułę. Głównym problemem wzmacniaczy klasy D jest trudność w wytwarzaniu sygnału trójkątnego o dobrej jakości oraz problemy z nieliniowością podczas przełączania tranzystorów MOSFET w stopniu końcowym. Praca układów Tripath jest trochę podobna do pracy w klasie D. Tutaj także następuje przełączanie tranzystorów mocy, ale o ile we wzmacniaczach klasy D częstotliwość tego przełączania jest stała, o tyle w układach Tripath zmienia się ona wraz z wydzielaną mocą. Częstotliwość ta może wynosić nawet powyżej 1 MHz przy niskich sygnałach. Wzmacniacze tego typu nazywa się czasem cyfrowymi, co o ile w przypadku klasy D jest nieprawidłową nazwą, powinno się je nazywać raczej impulsowymi, o tyle wzmacniacze Tripath w zasadzie są układami cyfrowymi, ponieważ stosuje się w nich bardzo rozbudowane stopnie sterujące, będące w istocie procesorami sygnałowymi pracującymi w technologii zwanej DPP, będącej połączeniem technologii sterowników dużej mocy oraz obróbki sygnałów. Stosuje się tam specjalne układy cyfrowego sprzężenia zwrotnego, które kompensują rozrzut parametrów końcowych tranzystorów MOSFET. Dzięki temu wzmacniacze takie mają mniejszy poziom szumów, lepszą dynamikę, można stosować prostsze filtry na wyjściu wzmacniacza, a przede wszystkim poziom zniekształceń nieliniowych jest tutaj zdecydowanie niższy i wynosi tylko kilka setnych procenta, niczym w dobrym wzmacniaczu klasy AB. Wiem, brzmi to jak jakaś reklama, ale jak się przekonamy, rzeczywiście tak jest. Niestety szczegóły konstrukcyjne układów Tripath nie są dostępne, a szkoda, może kiedyś dowiemy się, jak są one zbudowane. Sama firma Tripath już nie istnieje i nie rozwija już swoich produktów, ale te znakomite układy nadal są produkowane i można je kupić. W każdym razie wydaje mi się, że wybór jest dobry i jest szansa zbudowania ciekawego wzmacniacza o niezłych parametrach. Do budowy naszego wzmacniacza użyjemy układu TA2022. Jest to układ scalony pozwalający uzyskać moc 2 razy 100 W na impedancji 4 ohmów. Dlaczego aż tyle? Pewnie wielu z Was powie, po co nam taka moc w domu? Otóż, jak się często okazuje, jest ona przydatna. Nie po to, żeby łoić głośną muzyką z naszego sprzętu całymi dniami, ale żeby wzmacniacz miał pewien zapas mocy i prądu i aby go nie przesterowywać, nie uszkadzać sobie głośników wysokotonowych w kolumnach, aby móc wysterować różne rodzaje kolumn głośnikowych o tak zwanych trudnych impedancjach na przykład. Poza tym, tak jak mówiłem, nasz wzmacniacz ma dobrą sprawność energetyczną i nie będzie nam się nadmiernie grzał, ani pobierał jakichś gigantycznych ilości prądu. To tak jak z samochodem, mając 200 koni pod maską, nie musimy szaleć na drodze, a moc taka może nam się przydać na przykład podczas wyprzedzania. Najważniejsze jest jednak to, że nasz wzmacniacz będzie miał przy mocy 2 razy 70 już watów wręcz audiofilskie parametry, czyli zniekształcenia na poziomie 15 setnych procenta, a przy niższych mocach, a więc w zakresie, gdzie najczęściej będziemy go używać, może być jeszcze lepiej. Oczywiście nie należy traktować tej audiofilskości, jeśli tak można powiedzieć, w sposób przesadny. Nie będzie to urządzenie klasy high-end, jest to jednak nieco specyficzna konstrukcja, pracująca jako impulsowa, ale jak widzimy, jego parametry są jak najbardziej obiecujące. Pod odcinkiem znajdziecie link do noty aplikacyjnej naszego układu, układu scalonego oczywiście, jeśli chcielibyście się przyjrzeć bliżej jego parametrom. Ważne jest także to, że nasz układ obsługuje od razu dwa kanały. Mamy zatem od razu załatwioną sprawę stereo jednym układem scalonym. Układ TA2022 posiada także kilka wewnętrznych zabezpieczeń przed przekroczeniem maksymalnego prądu, maksymalnego napięcia oraz temperatury. Są też mniej optymistyczne wieści. Podczas budowy tego wzmacniacza można natknąć się na niespodziewane trudności, ale na szczęście spotkały one tylko mnie, a skoro się już z nimi uporałem, no wy nie musicie się niczym martwić, otrzymacie gotowy i w miarę dopracowany produkt. Tak jak poprzednio muszę powiedzieć, że projekt tutaj przedstawiony jest całkowicie mojego autorstwa. Powstał on dzięki informacjom zawartym w nocie aplikacyjnej producenta układu oraz dzięki doświadczeniom nabytym podczas jego budowy. Nie jest to zatem jakaś kopia gotowca czy kitu z internetu, a mój autorski projekt wraz z jego zaletami i wadami. Również projekt płytki drukowanej, tutaj mamy projekt pierwszej wersji prototypu płytki drukowanej, wykonałem sam, ale do samej płytki i całego montażu oczywiście jeszcze wrócimy. Projekt ten jest oczywiście bardziej złożony, bardziej skomplikowany od poprzedniego tego wzmacniacza słuchawkowego, który prezentowałem Wam w kilku odcinkach na tym kanale. Jest to w końcu wzmacniacz do głośników z układem zabezpieczeń oraz preampem. Mamy tutaj więcej elementów, jak widzimy, są one z obu stron płytki, nie tylko z góry, ale również od dołu. Mamy większą płytkę drukowaną, ale nie należy się przejmować. Wszystko można sobie samemu zmontować, tak jak poprzedni projekt.
No i czas przejść już do konkretów, czyli do konstrukcji naszego wzmacniacza. Tradycyjnie zacznijmy sobie od zasilacza, ale zanim jednak do tego przejdziemy, zobaczmy sobie na schemat naszego całego projektu. Widać, że składa się on z kilku funkcjonalnych bloków. Wszystkie one są oczywiście na jednej płytce drukowanej, ale na schematach są to osobne bloki, aby było nieco przejrzyściej. I tak od lewej mamy układ zabezpieczeń, układ przedwzmacniacza, układ zasilacza oraz układ samego wzmacniacza mocy. No i zobaczmy sobie na zasilacz. I znowu, tak jak w poprzednim projekcie, nie zdecydowałem się na układ przetwornicy, ale na standardowy zasilacz z transformatorem i ze stabilizatorami. Dlaczego? Po pierwsze, użycie przetwornicy mogłoby spowodować dodatkowe trudności ze współpracą z układem impulsowym samego wzmacniacza, a po drugie potrzebowałem sporej ilości napięć dla układów. A po trzecie, na razie chyba bałbym się użycia przetwornicy we wzmacniaczu audio. Wiem, że niektórzy z Was z powodzeniem budują takie konstrukcje, ale ja na razie wolę wypróbowane rozwiązania. Jak widać na schemacie, nasz zasilacz produkuje nam napięcie niestabilizowane dla końcówek mocy oraz pozostałe napięcia już stabilizowane dla pozostałych układów. Zatrzymajmy się na chwilę przy napięciu dla końcówek mocy, bo wiąże się z tym dobór transformatora. Patrząc na notę aplikacyjną układu TA2022, możemy odczytać, jakie napięcia zasilania powinny być w układzie, aby pracował on poprawnie. Jeśli chodzi o napięcia symetryczne, czyli to tutaj, które zasilamy bezpośrednio układ TA, to powinny być one w granicach od plus minus 12 V do maksymalnie plus minus 36 V, a w ogóle całkowicie taką skrajną wartością, przy której układ jeszcze się nie uszkadza, według noty aplikacyjnej, to jest plus minus 40 V. Ale oczywiście takiego napięcia nie powinno się używać. Nota sugeruje też, że optymalne napięcie powinno wynosić plus minus 31 V. I takie napięcie zasilania polecam Wam zastosować. Mówię to, bo moje doświadczenia podczas uruchamiania naszego układu właśnie sugerują takie napięcie zasilania. Aby je otrzymać, powinniśmy zastosować transformator toroidalny albo jakiś inny o mocy około 200 W i o napięciach na uzwojeniach wtórnych 2 razy 22 V prądu przemiennego. Po wyprostowaniu otrzymamy właśnie 2 razy po 31 V prądu stałego i wierzcie mi, że unikniecie w ten sposób kilku kłopotów, jeśli zastosujecie się do tej rady. Idealnie byłoby, żeby właśnie napięcie zasilania dla układu TA wynosiło plus minus 31 V. Transformator może być również o nieco niższej mocy niż 200 W, na przykład 100-150 W, ale należy liczyć się z pewnym pogorszeniem parametrów wzmacniacza, dlatego że napięcie będzie przysiadać przy mocniejszym podkręceniu wzmacniacza. Jeśli chodzi o prawidłowe podłączenie transformatora, a właściwie prawidłowe podłączenie tutaj tych uzwojeń wtórnych, których, jak wiemy, muszą być dwa osobne, do mostka prostowniczego, to robimy to w identyczny sposób jak w projekcie wzmacniacza słuchawkowego, ale do tego jeszcze wrócimy. To tyle, jeśli chodzi o główne napięcia zasilania dla naszego wzmacniacza.
Pozostałe napięcia wychodzące z naszego zasilacza to plus 24, plus minus 15 V i plus 5 V. Co prawda mamy tutaj jeszcze stabilizator napięcia ujemnego minus 24 V, ale takie napięcie nie będzie nam potrzebne. Stabilizator jest tylko po to, żeby nie trzeba było stabilizować napięcia minus 15 V wprost z napięcia minus 30 kilka voltów, no bo ten stabilizator bardzo mocno by się wtedy nagrzewał. A tak rozkładamy moc na dwa stabilizatory. Z napięcia plus 15 V stabilizujemy napięcie plus 5 V potrzebne dla układu TA2022. Będzie także tam obecne napięcie 10 V, ale jest ono wytwarzane wewnątrz TA, wewnątrz aplikacji i nie będziemy produkować w zasilaczu. Główne kondensatory zasilacza mają po 10 tysięcy mikrofaradów i są one na napięcie pracy 35 V. To są te duże kondensatory na płytce. Mamy jeszcze kilka elektrolitów o mniejszej pojemności. Muszę jeszcze dodać, że elektrolity, zwłaszcza te mniejsze, powinny mieć niski współczynnik ESR, bo mamy tutaj do czynienia z układem impulsowym. Oczywiście nie mówię o zasilaczu, tylko o samym układzie wzmacniacza. Jak widzimy, układ zasilacza jest raczej prosty i klasyczny. Tutaj nie powinny nas spotkać jakieś większe niespodzianki. Wspomniałem już, że nasz wzmacniacz będzie przystosowany do współpracy z komputerem, a tutaj nigdzie nie znajdziemy jakiegoś przetwornika DAC-a, najlepiej na USB. Otóż na potrzeby tego projektu zrobiłem także przetwornik, ale jest on wykonany jako osobny moduł, osobna płytka drukowana, który możecie sobie umieścić w tej samej obudowie co nasz wzmacniacz, bo jest on do tego przystosowany. Zrobiłem go osobno, bo jest to prościutki, ale dosyć dobrze działający przetwornik. Nie chciałem także odbierać Wam wyboru przetwornika, bo być może chcielibyście umieścić wewnątrz jakiejś lepszej klasy urządzenie, jakiegoś DAC-a lepszego, zamiast tego, co ja Wam proponuję. Zatem ten przetwornik, ta płytka jest opcją, nie ma przymusu jej montowania. Wzmacniacz będzie działał oczywiście także z innym przetwornikiem. Jest on również moim projektem, wykonałem go na podstawie noty aplikacyjnej układu, a płytkę drukowaną też zaprojektowałem samodzielnie. To jest właśnie płytka drukowana do naszego przetwornika. Odcinek zaczął nam się niebezpiecznie wydłużać, dlatego o przetworniku i o pozostałych modułach naszego projektu opowiem Wam w kolejnych częściach o budowie naszego wzmacniacza, nazwanego przeze mnie T-Amp. W razie czego pytajcie, jeśli coś jest niejasne, ale nie pytajcie na razie o płytki drukowane i kity do samodzielnego montażu. Jest na to jeszcze za wcześnie. Za obejrzenie tego odcinka bardzo Wam dziękuję. Jeśli się spodobał, kliknijcie thumbs up pod nim. Ja jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.